Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, twoje finanse po prostu nie płyną tak, jak powinny? Jakby jakaś niewidzialna siła wysysała twoją energię i przynosiła ciągłe trudności? Często szukamy odpowiedzi w zewnętrznych okolicznościach, zapominając, że środowisko, w którym żyjemy, ma bezpośredni wpływ na nasze duchowe i materialne życie. To, o czym niewiele osób wie, to fakt, że niektóre rośliny mogą blokować napływ błogosławieństw do twojego domu. Niektóre gatunki, mimo swojego piękna, niosą ze sobą duchową symbolikę stagnacji, blokad, a nawet smutku. Sam Ojciec Pio nauczał, że otoczenie wpływa na naszą łączność z Bogiem i zdolność do otrzymywania łask. Dziś odkryjesz siedem roślin, które mogą wysysać twoją energię, blokować dobrobyt i przynosić trudności do twojego życia. A co najważniejsze, pokażę ci, jakimi roślinami możesz je zastąpić, aby przyciągnąć ochronę, obfitość i harmonię do swojego domu. Zastanawiasz się, dlaczego mimo ciężkiej pracy, modlitw i dobrych intencji niektóre obszary twojego życia pozostają zablokowane. Dlaczego finanse nie poprawiają się, a w domu brakuje harmonii i spokoju? Odpowiedź może być bliżej niż myśli, w doniczkach, które zdobią twoją przestrzeń życiową. Ojciec Pio, wielki święty, znany ze swojej głębokiej mądrości duchowej i umiejętności dostrzegania niewidzialnych rzeczywistości, często podkreślał, jak ważne jest tworzenie środowiska, które wspiera, a nie blokuje Boże błogosławieństwa. Jego nauki, przekazywane przez lata tylko najbardziej zaufanym uczniom, ujawniają, jak niektóre powszechne rośliny domowe mogą działać jak duchowe korki, blokujące przepływ łask. Każdego dnia, kiedy budzisz się w swoim domu, jesteś otoczony energią, która albo wspiera twój duchowy i materialny wzrost, albo go hamuje. Te siedem roślin, które za chwilę poznasz, może być cichymi sabotażystami twojego dobrobytu, działającymi nieprzerwanie, podczas gdy ty zastanawiasz się, dlaczego twoje modlitwy o poprawę sytuacji pozostają bez odpowiedzi. Jak powiedział ojciec Pio, dom jest przedłużeniem duszy. To, czym się otaczasz, odzwierciedla i kształtuje to, co nosisz w sercu. Te słowa nabierają nowego znaczenia, gdy zrozumiesz, że niewinna roślina na parapecie może być duchową przeszkodą na twojej drodze do dobrobytu i szczęścia. Jeśli czujesz, że ta wiadomość przemawia do twojego serca, napisz w komentarzu: Ojcze Pio, oczyść mój dom. Ten prosty akt może być pierwszym krokiem do otwarcia się na duchową transformację twojej przestrzeni życiowej.
Przygotuj się. To, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie zmienić energię twojego domu i odblokować strumienie błogosławieństw, które były powstrzymywane przez te pozornie niewinne rośliny. Każdy dzień spędzony z tymi roślinami w twoim domu może przedłużać duchową blokadę, która wpływa na każdy aspekt twojego życia. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz. Być może jest to odpowiedź na twoje modlitwy o zmianę, o zrozumienie, dlaczego mimo wysiłków pewne aspekty twojego życia pozostają niezrealizowane. Nadszedł czas, aby odkryć i usunąć te ukryte przeszkody, które stoją między tobą a pełnią Bożych błogosławieństw. Pierwszą rośliną, która może blokować twój dobrobyt, jest bluszcz. Ta pnąca się roślina o ciemnozielonych liściach symbolizuje brak kontroli i nieporządek. Spójrz, jak rośnie, chaotycznie pokrywając wszystko wokół siebie, zacierając granice i tworząc plątaninę. W wymiarze duchowym bluszcz reprezentuje dezorganizację finansową, emocjonalny chaos i brak równowagi. Według nauk takich świętych jak Świ Benedykt powinniśmy dążyć do domu, w którym panuje porządek i spokój, ponieważ odzwierciedla to dobrze uporządkowaną duszę. Czy zauważyłeś, że odkąd bluszcz pojawił się w twoim domu, trudniej jest ci zapanować nad wydatkami? Może rachunki piętrzą się w nieładzie, a decyzje finansowe wydają się coraz bardziej chaotyczne. To nie przypadek. Duchowa energia bluszczu może subtelnie wpływać na twoje podejście do pieniędzy i organizacji życia. Ojciec Pio mawiał, nieporządek zewnętrzny odzwierciedla i wzmacnia nieporządek wewnętrzny. W domach, gdzie bluszcz rośnie obficie, często obserwuje się trudności z oszczędzaniem, impulsywne wydatki i ogólny brak finansowej dyscypliny. Aby przeciwdziałać tym negatywnym wpływom, zastąp bluszcz rozmarynem lub lawendą. Te zioła są znane ze swojej zdolności do oczyszczania przestrzeni, odpędzania negatywnych energii i wzmacniania wiary. Rozmaryn w tradycji chrześcijańskiej symbolizuje pamięć i wierność, pomagając zachować skupienie na duchowych celach, podczas gdy lawenda przynosi spokój umysłu potrzebny do podejmowania mądrych decyzji finansowych. Drugą rośliną, która może hamować twój duchowy i materialny rozwój, jest skrzydłokwiat, znany również jako lilia pokoju. Mimo swojej nazwy, sugerującej harmonię, ta roślina może wysysać energię życiową z otoczenia, pozostawiając przestrzeń ciężką i przytłaczającą. Wiele osób zgłasza uczucie zmęczenia i braku motywacji w pobliżu tej rośliny. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie rozeznania. Nie wszystko, co wydaje się dobre, rzeczywiście wzmacnia nas duchowo.
Jak mawiał, diabeł często przebiera się w szaty światła, naucz się rozpoznawać prawdziwą naturę rzeczy, a nie tylko ich powierzchowne piękno. Skrzydłokwiat swoim eleganckim wyglądem i białymi kwiatami może wydawać się symbolem czystości i spokoju, ale jego energia działa przeciwnie. Absorbuje wibracje modlitwy i duchowego wzrostu. W domach, gdzie jest wiele tych roślin, często panuje uczucie duchowego zastoju i emocjonalnego wyczerpania. Obserwacje duchowe wykazały, że w pomieszczeniach ze skrzydłokwiatami ludzie częściej doświadczają trudności z koncentracją podczas modlitwy, odczuwają niewytłumaczalny smutek i mają trudności z dostrzeganiem duchowych znaków w swoim życiu. Aby przeciwdziałać tym duchowym i emocjonalnym blokadom, zastąp skrzydłokwiat rośliną znaną jako wężownica, sansevieria, nazywaną często językiem teściowej lub mieczem śwu Jerzego. Ta potężna roślina jest znana ze swojej zdolności do ochrony przed zazdrością i negatywnymi energiami, chroniąc dom przed duchowymi atakami. W tradycji chrześcijańskiej miecz śwu Jerzego symbolizuje duchową walkę i ochronę, podobnie jak święty, którego imię nosi, pokonał smoka. Ta roślina pomaga oczyścić atmosferę duchową twojego domu, tworząc przestrzeń dla prawdziwego pokoju i harmonii, nie tego powierzchownego, który oferuje skrzydłokwiat, ale głębokiego, płynącego z duchowej ochrony. Zauważyłem, że wielu z was pragnie głębszej wiedzy na temat duchowego wpływu roślin i przedmiotów w domu. W odpowiedzi na wasze prośby przygotowaliśmy wyjątkowy e-book Duchowe sekrety Ojca Pio. Ten przewodnik zawiera rzadko publikowane nauki Ojca Pio o tym, jak stworzyć prawdziwie błogosławioną przestrzeń życiową. W e-booku znajdziesz szczegółowe modlitwy oczyszczające, duchowe rytuały dla każdego pomieszczenia oraz kompletny przewodnik po roślinach, które przyciągają błogosławieństwa. Kliknij link w komentarzach, aby uzyskać dostęp do tej wyjątkowej publikacji, która pomoże Ci przekształcić Twój dom w sanktuarium duchowego i materialnego dobrobytu. A teraz wróćmy do naszej listy roślin, które mogą blokować Twoje błogosławieństwa i odkryjmy kolejne ukryte przeszkody w Twoim domu. Kolejną rośliną, która może stanowić duchową przeszkodę, jest bambus szczęścia. Ta popularna roślina, mimo swojej nazwy sugerującej powodzenie, może tworzyć fałszywe poczucie dobrobytu bez wysiłku, prowadząc do bierności i duchowego zastoju. Jak powiedział Śwu Jan Paweł drugi, Wiara bez uczynków jest martwa. Prawdziwy dobrobyt pochodzi z działania i zaufania Bogu, nie z magicznych talizmanów czy symboli, które obiecują szczęście bez osobistego zaangażowania. Osoby, które mają bambus szczęścia w domu, często doświadczają dziwnego uczucia samozadowolenia, które hamuje ich duchowy wzrost. Zamiast aktywnie dążyć do lepszego życia poprzez pracę i modlitwę, czekają biernie, aż szczęście samo przyjdzie, ponieważ mają w domu magiczną roślinę. Ojciec Pio ostrzegał przed takimi duchowymi pułapkami. Bóg nagradza tych, którzy łączą modlitwę z uczciwą pracą, nie tych, którzy oczekują cudów bez wysiłku. W domach z bambusem szczęścia często obserwuje się trudności w podejmowaniu decyzji, prokrastynację i duchowe lenistwo. Aby przyciągnąć prawdziwe błogosławieństwo i ochronę, zastąp bambus szczęścia bazylią. Ta aromatyczna roślina jest znana z przyciągania duchowych błogosławieństw i dobrobytu. W wielu tradycjach chrześcijańskich bazylia jest uważana za roślinę królewską, symbolizującą obfitość i boską łaskę. Jej silny, oczyszczający zapach tworzy atmosferę, która zachęca do działania, modlitwy i aktywnego dążenia do dobrobytu. Posłuchaj historii Marii, pięćdziesięciodwuletniej kobiety, która przez lata zmagała się z finansowymi trudnościami. Mój dom był pełen bambusów szczęścia i skrzydło kwiatów, wspomina Maria. I kupiłam je wierząc, że przyniosą mi dobrobyt i spokój, ale mimo to moja sytuacja finansowa stale się pogarszała. Czułam się coraz bardziej zmęczona i pozbawiona energii do działania. Pewnego dnia Maria trafiła na nauki ojca Pio dotyczące duchowego wpływu roślin domowych. Byłam zszokowana, gdy odkryłam, że rośliny, które miały mi przynieść szczęście, mogły w rzeczywistości blokować moje błogosławieństwa, mówi ze łzami w oczach. Z odwagą i wiarą Maria usunęła wszystkie bambusy szczęścia i skrzydłokwiaty ze swojego domu, zastępując je bazylią, rozmarynem i mieczem świętego Jerzego. Przeprowadziłam także duchowe oczyszczenie mojego domu, używając modlitwy, którą znalazłam w naukach ojca Pio. Dodaje, rezultaty przyszły szybciej niż się spodziewała. I w ciągu zaledwie trzech tygodni otrzymałam nieoczekiwaną propozycję pracy z wyższym wynagrodzeniem. Poczułam przypływ energii i motywacji, którego nie doświadczałam od lat. Moje decyzje finansowe stały się bardziej klarowne, a atmosfera w domu całkowicie się zmieniła. Maria jest przekonana, że ta prosta zmiana roślin otworzyła drzwi dla błogosławieństw, które były blokowane przez lata. Czwartą rośliną o negatywnej duchowej symbolice są kaktusy.
Ich ostre kolce reprezentują bariery, które uniemożliwiają swobodny przepływ błogosławieństw. Jeśli doświadczasz ciągłych trudności lub izolujesz się bez powodu, zwróć uwagę, czy w twoim otoczeniu nie ma zbyt wielu kaktusów. W duchowym świecie kaktusy mogą być postrzegane jako znak oporu wobec zmian i rozwoju. Ojciec Pio nauczał, że powinniśmy zawsze szukać Bożego światła, które prowadzi nas na naszej drodze, bez barier, które uniemożliwiają nam ewolucję i wzrost. Energetycznie kolce kaktusa działają jak małe miecze, które przecinają i rozpraszają pozytywne energie płynące do twojego domu. W domach z dużą ilością kaktusów często obserwuje się trudności w relacjach, uczucie izolacji i problemy z przyjmowaniem pomocy od innych. Człowiek, podobnie jak roślina, potrzebuje otwartości na światło i przestrzeni do wzrostu, uczył ojciec Pio. Do, gdy otaczasz się barierami, nawet tymi symbolicznymi, jak kolce kaktusa, podświadomie tworzysz duchowe mury, które uniemożliwiają przepływ łask. Aby zastąpić tę energię blokady i izolacji, wprowadź do domu słoneczniki, które przynoszą światło, radość i ekspansję do twojego życia. Słonecznik, zawsze zwracający się ku słońcu, symbolizuje duszę poszukującą Boga i otwartą na Jego światło. Ta roślina pomaga stworzyć atmosferę otwartości, radości i duchowego wzrostu, przeciwdziałając izolującemu wpływowi kaktusów. Piątą rośliną, która może wysysać twoją energię, jest paproć. Ta roślina wymaga dużo wody i troski, symbolizując stały odpływ energii i duchowo wyczerpane środowisko. W domach, gdzie jest dużo paproci, często odczuwa się zmęczenie, stagnację i brak postępu. Paprocie, choć piękne i ozdobne, są w duchowym rozumieniu wielkimi konsumentami energii. Tak jak fizycznie potrzebują stałego nawadniania i uwagi, tak samo energetycznie ciągle piją wibracje z otoczenia, pozostawiając przestrzeń pozbawioną życiowej siły. Według nauk chrześcijańskiej duchowości powinniśmy unikać elementów, które nas przeciążają i odbierają nam spokój. Ojciec Pio często przypominał swoim duchowym dzieciom, że niewidzialny świat energii jest równie realny jak ten, który widzimy oczami. Wybieraj mądrze to, czym się otaczasz. Wiele osób, które usunęły paprocie ze swoich domów, zgłasza natychmiastowe uczucie lekkości i przypływ energii, jakby ciężar został zdjęty z ich przestrzeni życiowej. Jeśli czujesz chroniczne zmęczenie lub brak postępu w życiu, zwróć uwagę na paprocie w swoim domu. Aby odnowić środowisko, zastąp paproć lawendą i rutą.
Te rośliny oczyszczają energię i przywracają wewnętrzny spokój. Lawenda, znana ze swoich właściwości uspokajających, pomaga stworzyć atmosferę sprzyjającą modlitwie i refleksji. Ruta z kolei jest tradycyjnie używana do duchowej ochrony domu, odpędzając negatywne wpływy i tworząc barierę przed szkodliwymi energiami. Szóstą rośliną, która mimo swojej elegancji może ograniczać twój rozwój, jest bonsai. Ta miniaturowa roślina, przycinana, aby pozostać małą, symbolizuje ograniczony wzrost i brak postępu w życiu finansowym i osobistym. Bonsai to drzewo, które mogłoby wyrosnąć na potężną roślinę, ale jest sztucznie utrzymywane w miniaturowej formie. W wymiarze duchowym obecność bonsai w domu może podświadomie programować akceptację ograniczeń i małości zamiast dążenia do pełnego rozwoju potencjału. Wiele osób zgłasza, że po usunięciu bonsai z domu odczuły odnowienie i poprawę sytuacji finansowej. Symbolika ograniczonego wzrostu może hamować ekspansję Twoich błogosławieństw i możliwości. Jak nauczał ojciec Pio, Bóg nie stworzył cię do małości, ale do wielkości. Wszystko, co symbolizuje ograniczenie, stoi w sprzeczności z Bożym planem obfitości dla Twojego życia. W domach z wieloma roślinami bonsai często obserwuje się tendencję do ograniczania marzeń, akceptowania mniejszych osiągnięć niż te, które są możliwe i ogólne poczucie utknięcia w życiu. Aby stymulować dobrobyt i wyzwolenie, wybierz rośliny takie jak mięta lub lilia amazońska, które symbolizują duchowy wzrost i odnowę. Mięta, roślina o niepohamowanej żywotności i ekspansywności, pomaga przełamać wzorce ograniczeń i stymuluje przepływ obfitości. Lilia amazońska z kolei ze swoimi silnymi, wzrostowymi liśćmi symbolizuje duchową ekspansję i łączność z boskim źródłem. Ostatnią, siódmą rośliną jest hortensja, roślina o pięknym wyglądzie, ale silnie związana ze smutkiem i trudnościami emocjonalnymi. Jest ona powiązana z uczuciami izolacji i melancholii, które mogą przenikać atmosferę domu. W wielu domach, gdzie rosną hortensje, obserwuje się konflikty, oddalenie między członkami rodziny i nawet kryzysy finansowe. Piękne niebieskie i fioletowe kwiaty hortensji mogą zachwycać oko, ale ich energetyczny wpływ może być przygnębiający i ciężki. Ojciec Pio uczył, że dom powinien być miejscem harmonii, gdzie obecność Boga jest odczuwalna w każdym kącie. E twój dom to świątynia twojej duszy i twojej rodziny, mawiał. Napełnij go symbolami radości i świętowania życia, nie melancholii i ciężkości.
W tradycji duchowej hortensje są czasem nazywane kwiatami żałoby, ponieważ historycznie były często sadzone na cmentarzach i używane podczas ceremonii pogrzebowych. Ta energetyczna asocjacja pozostaje, nawet jeśli nie jesteśmy jej świadomi na poziomie intelektualnym. Jeśli pragniesz przyciągnąć więcej szczęścia i światła do domu, zastąp hortensje słonecznikami, które symbolizują radość, optymizm i boskie błogosławieństwa. Słoneczniki zawsze zwracające się ku światłu przypominają nam o potrzebie ciągłego zwracania się ku Bogu, źródłu wszystkich błogosławieństw. Ich jasna, słoneczna energia rozświetla nawet najciemniejsze zakamarki domu i serca. Karol, czterdziestopięcioletni przedsiębiorca, przez lata zmagał się z problemami w biznesie i napięciami rodzinnymi. Mój dom był pełen hortensji, bonsai i kaktusów. Uwielbiałem ich wygląd, ale atmosfera w domu była zawsze ciężka, pełna napięć i niewypowiedzianych konfliktów, wspomina. Pewnego dnia przyjaciółka Karola, gorliwa czcicielka ojca Pio, zwróciła jego uwagę na duchowy wpływ roślin w jego domu. Na początku byłem sceptyczny, przyznaje Karol. Jak rośliny mogłyby wpływać na moje finanse czy relacje rodzinne? Ale z szacunku dla przyjaciółki postanowiłem spróbować. Karol zastąpił hortensje słonecznikami, usunął bonsai i kaktusy, wprowadzając w ich miejsce miętę, bazylię i miecz świ Jerzego. Zmiana była oszałamiająca, mówi z niedowierzaniem. W ciągu kilku tygodni atmosfera w domu całkowicie się zmieniła. Konflikty, które wydawały się nie do rozwiązania, zaczęły się łagodzić. W biznesie pojawiły się nowe możliwości, o których wcześniej mogłem tylko marzyć. Najbardziej uderzające było to, jak zmieniła się energia w domu. To tak, jakby ciężar został zdjęty z całej rodziny. Moje dzieci zaczęły częściej się uśmiechać. Żona znów zaczęła śpiewać podczas pracy w kuchni. A ja odzyskałem energię i wizję dla mojego biznesu, której nie czułem od lat. Doświadczenie Karola potwierdza, że nawet tak prosta zmiana jak wymiana roślin domowych może mieć głęboki wpływ na duchową i materialną rzeczywistość. Teraz, gdy poznałeś siedem roślin, które mogą blokować twoje życie, czas działać. Przeprowadź inspekcję swojego domu i sprawdź, czy masz którąś z tych roślin. Jeśli zdecydujesz się pozbyć którejś z nich, zrób to z szacunkiem, modląc się i prosząc Boga o oczyszczenie twojej przestrzeni.
Wybierz zastąpienie ich roślinami, które przynoszą ochronę i dobrobyt. Sam ojciec Pio uczył, że aby środowisko było prawdziwie błogosławione, musi być duchowo chronione. Dlatego, usuwając którąkolwiek roślinę, odmów tę modlitwę wyzwolenia, aby poświęcić swój dom boskiej łasce. Panie, pobłogosław ten dom, odpędzając wszelką negatywną energię, każdą duchową blokadę i każdą siłę przeciwną Twojej woli. Niech światło Twojej łaski oświetla ten dom i przynosi nam pokój, dobrobyt i ochronę. Amen. Teraz chcę się dowiedzieć od Ciebie, czy masz którąś z tych roślin w domu? Czy kiedykolwiek czułeś dziwną energię wokół nich? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoje świadectwo może pomóc innym uwolnić się od duchowych blokad i znaleźć drogę do dobrobytu i wiary. Drodzy wierni przyjaciele, jeśli dzisiejsza duchowa wiadomość o roślinach blokujących Twoje błogosławieństwa dotarła do Twojego serca i poczułeś to wewnętrzne poruszenie, które mówi, że jest to prawda, chciałbym Cię prosić o coś bardzo ważnego. Nasza duchowa misja szerzenia zapomnianych nauk Ojca Pio może dotrzeć do tysięcy dusz, które cierpią w milczeniu, nie rozumiejąc, dlaczego ich modlitwy pozostają bez odpowiedzi, dlaczego dobrobyt omija ich domy, dlaczego szczęście wydaje się być zawsze o krok za daleko. Wyobraź sobie matkę, która modli się o lepszą przyszłość dla swoich dzieci, nie wiedząc, że rośliny w jej domu tworzą duchową barierę. Pomyśl o ojcu rodziny, który ciężko pracuje, ale ciągle zmaga się z finansowymi trudnościami, nieświadomy, że jego ulubione kaktusy blokują przepływ Bożych błogosławieństw. Pomyśl o wszystkich tych, którzy szukają odpowiedzi, a mogą je znaleźć dzięki temu prostemu przesłaniu, które dziś otrzymałeś. Dlatego proszę Cię z głębi serca, pozostaw polubienie pod tym filmem. Ten prosty gest sprawia, że nasze duchowe przesłanie może dotrzeć do większej liczby osób. To jak zapalenie małej świecy, która może rozświetlić drogę komuś, kto błądzi w ciemności. Twoje polubienie to nie tylko kliknięcie, to akt duchowej miłości wobec bliźniego, którego możesz nigdy nie spotkać, ale któremu możesz pomóc. Udostępnij ten film swoim bliskim, przyjaciołom, a nawet tym, z którymi być może nie rozmawiasz zbyt często. Nigdy nie wiesz, kto właśnie teraz potrzebuje tych duchowych wskazówek. Jak mawiał ojciec Pio, miłość bliźniego jest miarą naszej miłości do Boga. Dzieląc się tą wiedzą, praktykujesz prawdziwą miłość bliźniego, oferując innym duchowe światło i nadzieję. A jeśli pragniesz regularnie otrzymywać takie objawienia i być częścią naszej rozwijającej się duchowej rodziny, zostań członkiem naszego kanału.
Jako członek będziesz miał dostęp do specjalnych modlitw Ojca Pio, które nie są publikowane nigdzie indziej, do ekskluzywnych nauk o oczyszczaniu duchowym Twojego domu oraz osobistych wskazówek dotyczących rozwiązywania konkretnych problemów duchowych. Każdy akt wsparcia, czy to przez polubienie, udostępnienie, czy dołączenie do naszej wspólnoty, jest niczym zapalenie świecy w duchowej ciemności. Razem możemy stworzyć jaśniejące światło nadziei i wiary, które będzie przewodnikiem dla zagubionych dusz. Twoje wsparcie nie jest dla nas. Jest dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie odkryli tych potężnych duchowych prawd. Pamiętaj, że Ojciec Pio wciąż działa w naszym świecie, prowadząc nas do głębszego zrozumienia duchowych praw, które rządzą naszym życiem i dobrobytem. Bądź częścią tej misji, bądź narzędziem Bożej łaski dla innych. Niech Bóg Cię błogosławi i niech Ojciec Pio wstawia się za Tobą i Twoją rodziną. Niech boskie światło rozjaśni Twój dom i wypełni każdy kąt pokojem, dobrobytem i harmonią. Dziękuję, że jesteś częścią tej wspaniałej wspólnoty wiary, która każdego dnia rośnie w siłę Ducha Świętego.